Witam Was wszystkich serdecznie. Wisła Kraków obecnie potrzebuje pilnie wzmocnienia na boku defensywy. Kontuzjowani są i to dosyć poważnie Rafał Mikulec oraz Bartosz Jaroch. Latem odeszli Janis Kiakos oraz Dawid Szot i obecnie trener Jop na bokach defensywy z piłkarzy nominalnych ma do dyspozycji tylko Juliana Lelivelda oraz Kubę Krzyżanowskiego. Tylko dwóch piłkarzy na dwie pozycje i co prawda Wiśle idzie na początku tej kampanii świetnie, ale sezon jest przecież długi, no i nieściągnięcie żadnego piłkarza na którąś z tych pozycji byłoby ze strony Wisły stąpanie po bardzo cienkim lodzie. Tak ma jednak nie być, jak donosi Bartosz Kart z Gazety Krakowskiej. Jeśli nic nie wydarzy się na ostatniej prostej, to wkrótce nowym zawodnikiem Wisły powinien zostać RAOUL GIGER. Tę informację potwierdził również sam prezes Wisły Kraków Jarosław Królewski dla portalu Meczyki. Ja nazywam się Maciej Skucha i serdecznie zapraszam na film, w którym między innymi o tym, jaki to piłkarz oraz jaką rolę może pełnić w Wiśle Kraków. Na samym starcie postaram się przybliżyć jednak jego sylwetkę, no bo dla wielu z Was ta postać może być dosyć anonimowa. RAOUL GIGER to prawy obrońca, który obecnie ma 27 lat. W tym roku skończy 28, no bo jest to rocznik 1997. Jest to piłkarz pochodzący ze Szwajcarii, którego Transfermarkt wycenia na 200 tysięcy euro, ale byłby to transfer bez odstępnego ze względu na to, że od lipca pozostaje bez klubu. RAOUL GIGER to piłkarz, który szkolił się w Akademii Szwajcarskiego FC Aarau, rozegrał dla tego klubu 161 spotkań, przede wszystkim w drugiej lidze szwajcarskiej, a w 2022 roku przeniósł się do LAUSANNE-SPORT, który również występował na zapleczu w Szwajcarii. GIGER w nowym klubie szybko wygrał rywalizację o pierwszy skład i już w pierwszym sezonie pobytu w nowym zespole awansował do szwajcarskiej Ekstraklasy, w której wyjściową jedenastkę utrzymał. Przez ostatnie dwa sezony grał w najwyższej klasie rozgrywkowej w Szwajcarii. W ostatniej kampanii rozegrał 33 mecze, w których zaliczył jedną asystę. Warto też dodać, że jego umowa wygasła na jego życzenie. W szwajcarskich mediach można było wyczytać, że został mu zaoferowany nowy kontrakt ze strony LAUSANNE-SPORT, natomiast sam zawodnik tę propozycję odrzucił. Ty jednak nie odrzucaj mojej propozycji i zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Z góry dzięki. Także myślę, że historię tego zawodnika zdążyliście już mniej więcej poznać, więc teraz przejdę do tego, jakim jest piłkarzem pod kątem takim stricte piłkarskim. Jak widzicie po jego hitmapie z poprzedniego sezonu, był to prawy obrońca, który poruszał się przede wszystkim wzdłuż linii bocznej, był wręcz do niej przyspawany. GIGER ma całkiem niezłe warunki motoryczne, jest to piłkarz dysponujący całkiem niezłym przyspieszeniem, dzięki czemu jest w stanie szybko po odbiorze zdynamizować atak, natomiast sporadycznie takim długim rajdem, jeśli już to dosyć krótkim, częściej dynamizuje akcję podaniem. W poprzednim sezonie Ligi Szwajcarskiej był to 17. piłkarz pod kątem podań progresywnych na 90 minut. Zagrywał średnio 10 takich podań w przeliczeniu na regulaminowy czas gry, także jest to piłkarz, który nieźle odnajduje się w grze kombinacyjnej. Giger posiada też całkiem niezłe dośrodkowanie, zwykle dorzuca swoją wiodącą prawą nogą spod linii bocznej i dorzuca całkiem celnie, gdyż jego celność dośrodkowań w poprzednim sezonie wynosiła 37%, co też było 17. wynikiem w lidze szwajcarskiej. W fazie defensywnej to obrońca, który gra bardzo blisko przeciwnika i jest agresywny w doskoku i nieprzyjemny dla rywala. W poprzednim sezonie Ligi Szwajcarskiej notował średnio 7,8 pojedynków w obronie na 90 minut, co było wynikiem ponadprzeciętnym, a wygrywał ponad 66% z nich, co jest również wynikiem powyżej średniej. Warto jednak dodać, że zdarza mu się wejść na raz w defensywie. W poprzednim sezonie miał nawet taką sytuację, w której to odskoczyła mu piłka we własnym polu karnym, ten do niej nie zdążył, no i wszedł na raz w przeciwnika, tak sprokurował jedenastkę w teoretycznie niegroźnej sytuacji, także nie jest to piłkarz bezbłędny. Poza tym jednak przyzwoicie radzi sobie w powietrzu, jest też piłkarzem całkiem silnym, ciężko wygrać z nim taki pojedynek bark w bark, także to generalnie piłkarz, który może nie ma jakichś takich przewodnich cech wiodących, ale też nie ma jakichś wyraźnych mankamentów. Jest to piłkarz, który w poprzednim sezonie Ligi Szwajcarskiej w większości aspektów był piłkarzem właśnie takim przeciętnym, ewentualnie ponadprzeciętnym, w niczym się nie wyróżniał, no ale też w niczym nie odstawał. Warto jednak pamiętać, że była to Liga Szwajcarska, no a jak pokazuje ranking Opta, jest to poziom znacznie wyższy od polskiej pierwszej ligi. Według tego modelu jedynym zespołem, który mógłby rywalizować obecnie w tych rozgrywkach z zaplecza polskiej ekstraklasy, jest właśnie Wisła Kraków, a drużyna, w której dotychczas Giger grał, a więc Lausanne-SPORT, to zespół, który spokojnie mógłby rywalizować w najwyższej klasie rozgrywkowej w Polsce. W takim zespole jak dotychczas Giger grał, a do tego warto mieć na uwadze, że jeśli by chciał, to grałby dalej. Miał mieć przecież zaoferowany nowy kontrakt. Także to zawodnik, który przez ostatnie 2 lata radził sobie przyzwoicie na poziomie znacznie wyższym od polskiej pierwszej ligi. Do tego na przestrzeni lat grał regularnie, no bo przez ostatnich 7 sezonów zawsze rozgrywał po 30 spotkań na kampanię. Omijały go poważne kontuzje, jeśli już łapał jakiś uraz, to było to coś drobnego, więc tutaj na papierze naprawdę dużo się zgadza. Brakuje praktycznie tylko twojej łapki w górę pod tym filmem, także jeśli jeszcze jej nie zostawiłeś, to myślę, że to odpowiedni moment. Z góry dzięki. Pytanie tylko, jaką rolę będzie pełnił w Wiśle Kraków, no bo jest to obrońca grający bardzo blisko linii bocznej, który lubi podłączyć się do ofensywy. No a w systemie trenera Mariusza Jopa w Wiśle Kraków prawy obrońca schodzi do trójki stoperów, no i pełni rolę w zasadzie półprawego obrońcy. Lausanne-SPORT, w której dotychczas Giger grał, też co prawda często budowała trójką, natomiast stosowała taki system przemienny, to znaczy do trójki czasem schodził właśnie Giger jako prawy obrońca, ale równie często był to środkowy pomocnik czy też obrońca lewy. I oczywiście w Wiśle też czasem można dostrzec takie obrazki, ale dzieje się to dosyć rzadko. Zwykle jest to właśnie prawy obrońca. Nie wykluczałbym jednak, że po przyjściu Gigera takie obrazki na Reymonta będzie można zobaczyć nieco częściej, między innymi ze względu na ofensywne usposobienie tego zawodnika, ale również na awaryjną alternatywę Wisły Kraków na lewej stronie defensywy, którą obecnie jest Dario Grujcic, nominalnie środkowy obrońca, który ostatnio wszedł z ławki rezerwowych w meczu z Pogonią Grodzisk Mazowiecki na lewą stronę defensywy, pełnił rolę w budowie ataku właśnie tego lewego wahadłowego, no i lekko mówiąc było widać, że ta pozycja do końca mu nie pasuje. Jest to raczej środkowy obrońca, a jeśli lewy, no to nieco bardziej usposobiony defensywnie. Dlatego też nie wykluczałbym takiego scenariusza, w którym to trener Jop w razie potrzeby odwróci ustawienie swojego zespołu i wtedy lewy obrońca schodziłby w budowie ataku do trójki stoperów, no a prawy obrońca pełnił rolę prawego wahadłowego. Myślę, że jest to niewykluczone, natomiast sporo zależałoby oczywiście od takiego zestawienia personalnego. Jeśli na lewej stronie defensywy miałby zagrać Grujcic, no a na prawej Giger, to myślę, że jak najbardziej byłoby to możliwe. No chyba że trener Mariusz Jop postawi na Raula Gigera na lewej stronie defensywy, to też jest niewykluczone. W poprzednim sezonie podobną rolę prawonożnego lewego wahadłowego w zasadzie w systemie gry Wisły Kraków pełnił Rafał Mikulec. Natomiast co do Gigera mam wątpliwości, czy byłby w stanie dynamizować akcję Wisły Kraków aż w takim stopniu, co Rafał Mikulec. Nie jest to piłkarz, który bazuje aż w takim stopniu na wbiegnięciu w przestrzeń. Nie jest zawodnikiem, odnoszę takie wrażenie, aż tak dynamicznym jak Rafał Mikulec, który byłby w stanie wchodzić w szesnastkę, który byłby w stanie z tego lewego skrzydła schodzić do środka właśnie w taki dynamiczny sposób. No a poza tym Giger nie ma zbytnio doświadczenia gry na lewej stronie defensywy, zagrał tam w karierze dwa razy, ostatni raz przed 3 laty. Może być też tak, że trener Mariusz Jop nic nie będzie zmieniał i po prostu będzie starał się wkomponować Raula Gigera do tego, czego oczekuje od prawego obrońcy w Wiśle Kraków. Myślę, że jest to dosyć prawdopodobne, no bo też nie jest tak, że RAOUL GIGER kompletnie do tego profilu nie pasuje. Jest to obrońca, który przede wszystkim bazuje na wyprowadzeniu piłki podaniem, a nie holowaniem piłki. No a to przecież definiuje profil prawego obrońcy w Wiśle Kraków. Natomiast ciekaw jestem, jak będzie odnajdywał się nieco bliżej środka boiska, no bo jak na razie podczas swojej kariery grał nieco bliżej linii bocznej. Osobiście myślę, że to opcja najbardziej prawdopodobna i to właśnie będzie rola Gigera w Wiśle Kraków. Natomiast jeśli rzeczywiście tak się stanie, to myślę, że mimo wszystko będzie można go dostrzec nieco częściej w ofensywie Wisły Kraków niż Bartosza Jarocha czy Juliana Lelivelda. Zobaczymy, czy ten transfer finalnie dojdzie do skutku, ale jeśli się tak stanie, to trener Mariusz Jop zyska naprawdę solidną alternatywę na bok obrony.
I może to nie jest piłkarz z potencjałem sprzedażowym, w tym roku skończy 28 lat, może nie ma takich wyraźnych cech wiodących, ale też ciężko dostrzec u niego jakieś wyraźne defekty, więc na papierze oceniłbym ten ruch pozytywnie, mając na uwadze obecną sytuację na bokach obrony w Wiśle Kraków. Może to nie jest zawodnik, który profilem idealnie pasuje do Wisły, ale być może dzięki swojemu ofensywnemu usposobieniu zaoferuje jej coś ekstra. I co prawda z perspektywy samego zawodnika może wydawać się to trochę krok w tył, no bo Liga Szwajcarska to wyższy poziom od zaplecza w Polsce. Natomiast też trzeba mieć na uwadze, że ten piłkarz całe życie spędził w Szwajcarii, całe życie grał w tym kraju, być może chciał spróbować czegoś nowego, chciał zagrać za granicą i teraz ma taką okazję. Kraków to też piękne miasto, więc też takie względy trzeba mieć na uwadze pod kątem tego transferu. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie na temat Raula Gigera, jak oceniacie ten potencjalny transfer i w jakiej roli widzielibyście go w Wiśle Kraków. Osobiście jestem bardzo ciekawy, jaki pomysł ma na niego trener Mariusz Jop, no bo tak jak wspomniałem, możliwości jest całkiem sporo. A tymczasem serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Maciej Skucha, kłaniam się nisko, do zobaczenia. Cześć.